Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu B M W Serii pięć o oznaczeniu pięćset dwadzieścia D z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zapraszam. Oznaczenie dwadzieścia D, czyli pod maską, e, mamy silnik diesla o pojemności dwóch litrów, sto dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, współpracujący z ośmiostopniową automatyczną skrzynią biegów i napędem na cztery koła X-Drive. Samochód jest w kolorze czarnym, a kod lakieru to sześćset sześćdziesiąt osiem Black Uni. Jeżeli chodzi o wyposażenie tego samochodu, mamy tutaj reflektory LEDowe, czujniki parkowania z przodu i z tyłu oraz kamerę cofania, pakiet stylistyczny Luxury Line, czyli taka bardzo elegancka linia, srebrne aluminiowe felgi w rozmiarze osiemnastu cali, wewnątrz tapicerka skórzana, kierownica wielofunkcyjna, również skórzana, z tempomatem, a przebieg naszego samochodu to piętnaście tysięcy siedemset jedenaście kilometrów. Komputer pokładowy z nawigacją, dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, podgrzewane fotele z przodu. Z tyłu natomiast mamy wyprowadzony nawiew powietrza, gniazdo dwunastowoltowe oraz dwa porty do ładowania oraz dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Bagażnik natomiast przedstawia się następująco. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej czterdzieści siedem w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około dwustu samochodów używanych marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.